I witajcie, witajcie. Jesteśmy dzisiaj na Gubałówce. Piękna pogoda, znaczy końcówki pięknej pogody, bo widzicie, co się na niebie dzieje. Także myślę, że następny tydzień już będzie padać. Ale trzeba korzystać z tej pogody, zanim jest ładnie.
Chodźmy na Bugową.
Trzeba korzystać, zanim piękna pogoda, bo resztę zrobi się jesień i będzie szaro, buro i ponuro. Chociaż różnie może być w tej jesieni, ale raczej w tym roku może szybko zima przyjść, tak mi się wydaje. Wiecie, tak podejrzewam. Lato było deszczowe, jesień też może być deszczowa, bo tamta zima była bardzo sucha i było mało opadów, także powiem wam, że może być różnie z tą pogodą. Cisza, spokój, tu można sobie przyjechać teraz, skorzystać, tylko patrzcie na pogodę, bo tak jak wam mówię, że przyszły tydzień, wtorek już jakieś deszcze mają się pojawić. No, ale ludzi zbyt wiele nie ma. Już niestety dzisiaj się chmurzy. I tak jak wam mówię, że ludzi jest coraz mniej. Jeszcze trochę gości jest z tych krajów ciepłych. U nich to temperatury po 50 stopni. Ale to już są resztki, naprawdę już nie widać ich dużo. Zresztą widać jak jest ludzi, że naprawdę już jest spokój. Już jest spokój i można sobie odpocząć, zrelaksować się gdzieś, do słoneczka posiedzieć i porozmyślać o tym, co się dzieje na tym świecie, no nie? Co myślicie? Dobrze się dzieje czy źle? Każdy ma własną opinię na ten temat.
Kolejka jedzie na dół.
Yeah, we will see which one will be the best.
Także myślę, że nagram wam takiego krótkiego vloga z Gubałówki, bo piękna pogoda. 27 stopni. Dziękuję bardzo. O, torebka mi wypadła. Taki zamyślony jestem. Powiem wam, bo samemu by się pojechało gdzieś. Teraz coś pozwiedzać. Marzy mi się nad Polskie Morze jechać. I iść na Czerwone Wierchy oczywiście. Także ktoś ma ochotę w jesieni przyjechać, to tak to wygląda. Przyjeżdżajcie, jak macie ochotę. Korzystajcie, pogoda jest piękna. Te ostatnie 2 tygodnie to jest przepiękne lato. I trzymajcie się do następnego. Hej.